Pierwsza niedziela Adwentu i na sam początek słyszymy w Ewangelii: czuwajcie, bo nie wiecie, w którym dniu Pan wasz przyjdzie. Co to dla mnie znaczy? Jak ja osobiście mam czuwać? Ja potrzebuję do tego przykładu i Kościół taki przykład mi daje w osobie Maryi. Maryja to kobieta, która żyła jak każda z nas. Zwyczajne obowiązki, pranie, sprzątanie, gotowanie, zwykła codzienność, a jednak Maryję coś odróżnia. Ona była w niesamowicie głębokiej relacji z Bogiem. Ona ciągle czuwała, musiała mieć myśli przy Bogu, skoro potrafiła nie przegapić tego momentu, kiedy On do niej przyszedł. Kiedy przyszedł do niej anioł, by jako posłannik Pana Boga powiedzieć jej: bądź mamą dla Syna Bożego. Z własnego doświadczenia wiem, że o wiele częściej byłam w stanie podjąć jakieś zadania, które Bóg mi daje, usłyszeć w ogóle to, co, co, co Pan Bóg mi proponuje, do czego mnie wzywa, wtedy, kiedy mojej modlitwy było więcej, kiedy rzeczywiście więcej czuwałam przed Panem, kiedy więcej słuchałam czy czytałam Słowa Bożego. To wszystko jakby uwarunkowuje możliwość odpowiedzi na to, na to Boże wołanie, na Boże wezwanie i zaproszenie do jakichś konkretnych decyzji i czynów. Bo to nie jest tak, że Pan Bóg nie wzywa. On wzywa, ciągle zaprasza, tylko kwestia naszej otwartości na Jego zaproszenie. A więc jeśli chcemy spotkać Pana, to musimy czuwać, musimy trwać przed Panem na modlitwie, musimy ciągle pytać się Jego: Panie, co teraz? Do czego Ty mnie teraz zapraszasz? Do kogo mnie posyłasz? W jakiej postaci do mnie przychodzisz?